Nastał kolejny piękny dzień. Gdyby nie ta muzyka, to można byłoby się rozkoszować pięknym, świeżym, zdrowym powietrzem. Jak to jest, jakie oczywiście istnieje na naszej pięknej planecie, którą oczywiście o którą oczywiście wszyscy bardzo dbamy. Mam bardzo dobrą informację dla was, w sumie nawet dwie, albo nawet i trzy. Pierwsza informacja jest taka, że ziemniaki nam wyrosły, tak całkiem solidnie, będzie sporo jedzenia. Druga dobra informacja jest to, że ten domek coś nam tutaj wybudował się domek. Tylko co to jest tak właściwie, bo ja nie wiem. Jakieś lamy tu widzę, że są potrzebne teraz. Tylko do czego to będzie służyło? Ja mogę coś teraz z tymi lamami zrobić? <gasps> Ja je mogę zasilić. Bateriami. To się tym za chwilkę zajmiemy. A teraz pójdziemy tutaj. Kurka wodna, o co chodzi z tymi lamami? Będzie taka wielka impreza? I teraz tak, tu było ostatnio trochę bałaganu. Ja tu trochę powalczyłem, trochę posprzątałem. Tak z 5 minutek, żeby tutaj już czasu nie zabierać. Tak? I jest ładna, czysta przestrzeń, jest porządek i mamy szkło. Nie zbierałem tego wszystkiego. Więc mamy już szkło na misję. Mamy więcej kurczaków. I mamy tu może jakaś, nie no, kopalnia niby jakaś była. Tak w starej górniczej dolinie, ale mamy skrzynkę, zaraz jej użyjemy. I jeszcze jedną skrzynkę, no proszę. Jeszcze coś takiego. Jeszcze jedna kura. Doskonale. I jeszcze, no nie wiem jeszcze, o co chodzi z tymi robocikami. To może się później dowiemy. Kolejne rzeczy. Tu też coś jest. Gotowy posiłek, dobra. Kolejna skrzynka i tu też jeszcze jest jakiś coś. Czapeczka, super. Mogę zbierać ty, tak? Mogę je zbierać? Super. To od razu je zbieramy też. Nie będziemy ich przenosić, tylko od razu je zbieramy wszystkie. One się stakują? One się nie stakują. O kurde. No dobra. Natomiast tutaj A, aż dwie są potrzebne. Ale to jest niepotrzebne, ponieważ ja tutaj zrobiłem przejście. Bo to były gruzy takie trochę mocniejsze. No i tu jest jeszcze jeden kurczak jakimś cudem. W ogóle wiecie, takie nawiązanie, te kurczaki wszystkie kojarzą mi się z takim filmem, Uciekające kurczaki. Jak ktoś nie widzi, a nie widział takiego filmu, dosyć leciwy film, ale to był film mojego dzieciństwa. Kurczaki, które konstruują maszynę latającą, żeby uciec z farmy. Mega to było. Więc z tym mi się to wszystko... Co? Nowa receptura, zwykła dynia, faszerowana. Okej. Japońskie wiadro ozdobne, z chęcią skorzystam. Dobra. Panno Ellen, witam szarmancko. Co ty tu robisz? Postanowiłem jeszcze tu zajrzeć. To gospodarstwo stało się innym klejnotem? W koronie całej wsi. Proszę, mam dla ciebie pamiątkę. Zrobiłaś coś naprawdę wielkiego. Czy posłuchać historii tego miejsca, czy musisz już iść? Chcemy słuchać historii tego miejsca? A raczej czytać historię tego miejsca? Zawsze miło się dowiedzieć czegoś nowego, dobra. Pewnie się zastanawiasz, jakim cudem zostało tu tyle żyznej ziemi. Cóż, nim ludzie opuścili to gospodarstwo było ono ogrodem publicznym. Ziemię chroniono tu na tyle długo, że nie przesiąkła aż tak skażeniem. Super. Wybacz, ale muszę uciekać. Mam zadanie do wykonania. Okej, ale że w tym miejscu był ogród publiczny? Tu, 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 tu. W sumie to miejsce można traktować też właśnie jako takie powiększenie, poszerzenie tej naszej farmy, nie? No dobrze. Wracamy do siebie. Oddamy szkło temu kurczakowi i pomyślimy, co dalej. Trzeba coś z tymi lamami wykombinować, ale to może za chwilę. No i ziemniaki, wiecie co? Nie, najpierw ziemniaki zbierzemy. Czekaj, pod siódemką, co to jest? <gasps> O nie. Co to jest? Kto to widział? Kurczaki. Jeszcze więcej kurczaków. O tak, kurczaki. Ktoś tu jest brudny. Haha.
Kurczaki. Tak. Może inaczej. Tu będą rzeczy takie... O właśnie, jednej kurze damy ten, w ogóle jakąś czapeczkę. Która kura jeszcze nie ma czapeczki? Wenus nie ma czapeczki. Wenus dostajesz banana. <laughs> Okej. Teraz tak, mamy jeszcze kolejne 3 pola. Zajmiemy się na szybko tym tutaj. Ogródkiem naszym, pięknym. Pozbierajmy to, co możemy zebrać. Ciekawe, czy potem można to całkowicie zautomatyzować. Czy ta gra w ogóle umożliwia coś takiego? Wątpię. Ale kto wie? Aha, ziemniaki się stakują po 10. Też dobrze wiedzieć. Jak tam nasz recykler? Działa. I teraz tak, jak zbierałem, jak tam robiłem porządki, to właśnie może tą sałatę już posadźmy też. I mamy dynię w ogóle. Dyń trochę też możemy mieć. No i trochę ziemniaków też możemy... Jakoś to może podzielmy? Albo nie, na razie trochę chaotycznie będziemy to wszystko zbierać, znaczy sadzić. Tu trochę dyń. Czemu by nie? Na razie tyle. Tą siódemka. Sałatę tutaj może. I co jeszcze mamy? No i jeszcze nam zostały te piękne ziemniaki, które są wszechobecne w naszej diecie w aktualnej chwili. Chociaż w sumie jeszcze niczego nie jedliśmy w tej grze. Może w końcu taka chwila nadejdzie, że będzie trzeba coś zjeść. Dobra, wszystko jest posadzone. No to teraz podlewanko. I teraz pytanie, jaki jest patent na to, żeby podlewać to jak najbardziej wydajnie? Są chyba te maszyny do nawadniania, to byłoby spoko. A nie tak ręcznie. Tylko nie wiem, jaki one mają zasięg, trzeba będzie to przetestować. Więcej wody, pięknej, czystej wody. Nieskazitelnie czystej wody.
Właśnie znowu skończyła. Niedobrze. Jeszcze raz. Uzupełniamy. I zamiast łazić z tą wodą, chyba lepiej będzie stać w miejscu i po prostu... A jaki to ma zasięg maksymalny? O kurde, to ma duży zasięg. No. Można stać i z jednego miejsca to robić. Nie trzeba tak łazić. Okej. Odłóżmy to, co możemy odłożyć. Więcej tego. Z tym w sumie... Niby kury potrzebują żarcia. Dobra. Niech im będzie. A mogę tu robić gotowe posiłki? Coś takiego? Nie ma tu czegoś takiego jak gotowy posiłek. Pojedynczo. On się tak pojedynczo. O kurka wodna. O nie. Co ja zrobiłem? Dobra, może się do czegoś przyda. No nie wiem. A mogę na przykład kilka... Nie, nie mogę, muszę pojedynczo, tak? Nie mogę więcej. Może lepsza kuchnia to umożliwi. Jak to wygląda? Jest głodny. Jest głodny. Głodny. A tu chyba wszystko jest okej. A tu? Też. No to jeszcze ziemia chyba, tak? Dobra, wszystkie są ogarnięte. To teraz co nam zostało? Oddać szkło. Mam wszystkie kawałki szkła. Trochę się napracuję, ale powinno się udać. Dobra, ogarnię tą kulę. Umieść kulę w pobliżu. Dobra, mamy kulę. Umieść kulę dyskotekową koło kul. Koło kur.
Oho. <laughs> Dobrze. Triumf drobiu. Kurza impreza wypadła zadziwiająco dobrze, ale nie mogę się rozpraszać. Muszę pogadać z Korneliuszem. Może wreszcie powie mi, co się dzieje z moim dziadkiem. Wreszcie jakaś inna muzyka. Kto to <laughs> wymyślił? Ale muza. XD, to jest takie hehe. No dobra. W ogóle coś chyba jeszcze możemy zrobić. Podstawowe zwierzęta, warsztat. A, to nie tu. Tu. Ogrodowe. To mam odblokowane. Japońskie wiadro ozdobne. Dawać mi to. Co ja mogę z tym zrobić poza postawieniem tego? Nic więcej nie mogę tego zrobić. Jakąś fontannę sobie walniemy na środku, o ile jest w ogóle fontanna w tej grze, nie sprawdzałem w sumie. W przejściu to nie jest dobry pomysł. Tu będziemy pociągnąć tą farmę dalej. Nie mam pomysłu, gdzie to można postawić autentycznie. To jest takie duże. Może niech stoi, nie wiem, tu? Od takse. Wszystko ładnie rośnie, doskonale. Dobra, panie Korneliuszu, co jeszcze? Witam, wszystko w porządku, było przezabawnie. Kury wydają się być dużo szczęśliwsze. Co? Kula dyskotekowa się rozpadła? Jak to?
Dlaczego kula dyskotekowa się rozpadła? Nie! Ciekawe, co można taką zrobić. <laughs> Co się stało z Dobra, ja nadal nie mam pojęcia, co się stało z gospodarstwem i gdzie jest mój dziadek. Impreza wyszła wyśmienicie. Bardzo ci dziękuję za pomoc. Gdybyś chciała jeszcze jakąś zorganizować, najpierw ulepsz kurnik. No ale o tym porozmawiamy kiedy indziej. Jestem honorowym kurczakiem, więc dam ci coś, co pomoże ci odnaleźć dziadka. To także dowód mojej wdzięczności. Pokaż to Markowi, a udzieli ci paru odpowiedzi. A teraz najmocniej wać pannę przepraszam, ale muszę ruszać dalej, obowiązki wzywają. Może po drodze jeszcze na siebie wpadniemy. Dziękuję ci za wszystko, Korneliuszu, wspaniały. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. O kurka wodna, co to jest? A, wiele różnych lokacji. Będzie w różnych lokacjach ten Korneliusz. Dobrze. Okej. Dostałem jakiś item, co to właściwie jest? Dowód kurzego uznania. Cały jest pokryty odbitkami kurzych łapek. Spoko. Szkoda, że nie można jakoś lepiej z tych. A właśnie, mamy jeszcze jedną skrzynię. To jest jeszcze jedna rzecz, którą można byłoby zrobić. I coś z tymi lamami można byłoby w sumie wykombinować. Tutaj jest takie miejsce. I tu jest miejsce do postawienia o tego. I tu jest takie coś. O, nowa receptura. Frytki z ketchupem. Super. Japońska doniczka ozdobna. Super. No i jakiej rzecz. Dobra. Idziemy. Wpadniemy na chwilkę do domku. Weźmiemy baterię i zobaczymy, o co chodzi z tymi lamami. Czy ja mogę to cokolwiek z nimi zrobić? A w kolejnym odcinku wybierzemy się chyba już do Marka, wiecie? I już będziemy coś dalej robić konkretnego. Znaczy w sumie to też już jest konkretne, ale... Bo ten domek mnie zastanawia. Do czego to służy? Dobra, mamy baterię. I mamy taką lamę. I co ja mogę z tym zrobić? Czemu mechaniczne lamy chodzą? Po co to jest? Co to jest?
Przynajmniej już tutaj, no nie wiem, nie ten. Jeszcze te roboty są zastanawiające, ale to może później się dowiemy. Naprawdę, ja tego nie ogarniam. Tego też nie ogarniam. O co w tym chodzi? To jest trzecia. To będą chyba kolejne dwie, albo przynajmniej jedna. Tak, kolejne dwie. I więcej kur. Trzymaj to. No już. Ona jest taka trochę zbugowana, mam wrażenie. Mogliby ją trochę poprawić. Tak na marginesie. Dobra. Lament lam. O co z tym chodzi? Teraz dzięki lamom będę miała więcej materiałów, ale w jakim sensie? Bo ja dalej nie rozumiem dokładnie, o co w tym chodzi. Wrócimy do tego domku teraz. On jest zapełniony i zobaczymy, co się stanie. Do czego ten domek prowadzi? Po co to jest? Zbierz. Ale co? Jak zbierz? One będą coś tworzyć? Czy o co chodzi? Co one robią tak właściwie? One coś generują? Dobra, farmę mamy zrobioną. No niestety kura się rozpadła. Jeszcze tylko jedna kura nie ma czapeczki. Cała okolica naszego domu jest wysprzątana. Powoli zaczyna to jakoś wyglądać. Okej, tu możemy dalej robić te materiały. Tu można coś zakonserwować. A właśnie!
Bo chyba właśnie w ten sposób się tworzy te posiłki. Tym czymś. Taką naszą, to jest taka waluta dodatkowa. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. To się odblokowało. Japońska doniczka ozdobna. Ósemka. O, całkiem sporawa. Dobra, niech stoi sobie tu w rogu. R. Zbierz. Trochę bardziej w rogu. O, proszę. Idziemy spać. Idziemy spać. No i w sumie można byłoby coś z tą podłogą w końcu zrobić. Może kiedyś. Dobra. Baterię na razie możemy odłożyć. Nadmiar rzeczy możemy odłożyć. To zaraz odłożymy. Gruz chyba chwilowo nie jest nam potrzebny. Chociaż, dobra, na razie go trzymajmy, nie mamy go aż tak dużo. No dobrze, moi drodzy, mamy kolejne rzeczy zrobione. Nasza farma wygląda coraz okazalej. Ten motyw z kurami mamy na razie chyba skończony. I może to się dalej zacznie jakoś fajnie rozwijać. Aż będzie więcej zależności różnych. W kolejnym odcinku idziemy tam, ogarniamy coś dalej. Szukamy naszego dziadka. Rozwijamy się gospodarczo i może, nie wiem, coś ta gra więcej będzie mogła zaoferować. To się jeszcze okaże. A na razie bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Jak odcineczek wam się podobał, to zachęcam serdecznie do zostawienia łapeczki w górę. Jak ktoś jeszcze nie ma subskrypcji, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby śledzić nowe odcinki, żeby być na bieżąco z treściami, jakie tworzę. No i oczywiście zapraszam na serwerek Minecraftowy, na serwer Minecraft IVISMC, tworzony przeze mnie oraz przez ekipę. Razem tworzymy coś fajnego dla was. Zapraszamy. Jak ktoś chce, to można wpaść i pograć. I tam może coś z nami, nie wiem, popykać, porobić. No. A tymczasem do usłyszenia i do następnego odcineczka.